Murka, co dzisiaj grasz? DJ. DJ. DJ Murka. DJ Murka. Murka. Witam Was, kochani. Witam Was w niedzielę, u Was poniedziałek. Jestem zły od samego rana, ale jakiego rana, powiem Wam. Od rana to nie byłem zły. Obudziłem się o godzinie gdzieś 10. Poszedłem spać o 4. Obudziłem się o 10. Zacząłem pić kawę. Zjadłem sobie śniadanie. Zrobiłem sobie jajecznicę z naszych jajek. Znalazłem starą kiełbasę jakąś tam. Pokroiłem, zrobiłem sobie sałatkę z pomidorów. Wszystko było pyszne i smaczne. Zjadłem i co? I co zrobiłem później? Później położyłem się znowu spać. I wiecie co? Poszedłem spać o godzinie 12 i obudziłem się o 5:30. 17:30, żeby każdy miał. Także cały dzień przespałem. Cały dzień. Jak się obudziłem, to się czułem, wiecie jak? Tak jakbym, nie wiem, na imprezie był gdzieś i by mnie ten alkohol odpuszczał. Teraz już doszedłem do siebie, a już chyba jest 18. Także tak to mój dzień wyglądał dzisiaj. Dzień naprawdę lenia. No jestem zły, że tak dzień. Ale to jest wynik chyba tego, że tutaj Leonida odwoziłem dwa razy. Te godziny się naprawdę tak jakoś... No nie ma to jak, wiecie, no minimum o 12 się położyć i o 8 rano wstać. Żeby był rytm. Jak się zacznie tak żonglować czasem, to później jest niedobrze. Co tu mamy? Zobaczcie. Wszystko się wypaliło do cna. Nie ma tu już nic. O, nawet jeszcze ciepło jest. A już naprawdę. O, tu jeszcze gdzieś tam się pali korzeń chyba. Pali się korzeń i pewnie tu jeszcze się pali. No, tli się, nie? Także mamy już tutaj dwa te pieńki wypalone. Jak to się mówi, na wszystko przychodzi czas. Pamiętacie, jak chciałem to zrobić wcześniej, wiosną i się nie udawało. Tam ktoś, no nie mówię, że złe propozycje dawał, że powietrza nie ma i dlatego się nie chce palić. No, wystarczyło, że dobrze wyschło i samo się wypaliło do cna, także warto nieraz pewne rzeczy odłożyć, jak coś nie idzie. Ja dlatego też tak zrobiłem i wiem z życia, że pewne rzeczy trzeba odłożyć, żeby nabrały mocy, jak to ja mówię.
No i tu się udało. Jak jest suche, to musi się wypalić. No nie ma lipy w tym. Powoli się wypaliło. I tutaj naszą japońską czy chińską różę, już zapomniałem, jak ona się nazywa, bo z łacińskiej nazwy to nie zapamiętam, ktoś mi tam napisał. I dlaczego ona mnie tak zauroczyła? Dlatego, że to przypomina właśnie różę. Bardzo długo kwitnie ponoć. I ona będzie kwitnąć. Ja się napisała, że ona szybko przekwita. No ale to chyba urok jej w tym, że ona po prostu nie kwitnie tak. No nie wiem, zobaczymy zresztą. Bo widziałem na zdjęciach, że ona kwitnie cała. Cała kwitnie. A na razie u nas tu jest dużo pąków i dwa kwiatki zakwitły, a pąków jest masa. No i być może te pąki będą tak w różnym terminie pękać i kwitnąć. Właśnie to jest jeden z tych krzaków, które bardzo późno kwitną. Mi się podoba. I co? No, w sensie tym, że już inne krzaki dawno przekwitły, a ona we wrześniu kwitnie. Także no, fajne, fajne, fajne to jest. Tylko że to ponoć wiatru nie lubi. A u mnie stoi tak, wiecie, no takim wypiździjewie tu. I na pewno tu wiatrek będzie zawsze. Nie ma szans. Nie ma szans. Także no, nie za bardzo to miejsce dla niej jest. Temperatura jak najbardziej lubi słoneczne, nasłonecznione miejsce. Ale wiaterek, no niestety, widzicie sami, że w tej chwili nawet wieje nam tu, nie? O. No jakby bez wiatru było. Nie ma bez wiatru tutaj u nas. Nic bez wiatru nie ma. Dobra, idę odkręcić wodę następną, na sad tym razem. Wczoraj był ogród, dzisiaj jest sad. Odkręcamy, tu zakręcamy. No i taki to dzień. Nic tutaj, wiecie, nic nie wymyślimy dzisiaj, nie. Kompletnie. Mogę wam tylko podpowiedzieć, raczej poinformować was, ile taki Leonid może zarobić, jak pojedzie właśnie do takiej pracy. No, do takiej pracy z łapanki, nie? Bo to jest praca, wiecie, niezobowiązująca, można tam jechać sobie kiedy chcesz. No, zawiozą cię, popracujesz, przyjedziesz i tak dalej. Nie musisz jeździć codziennie, po prostu tam ludzie się często wymieniają, sobie dorabiają. Za taki wyjazd pracy jest 8 godzin z małą przerwą, 15-minutową i 100 zł zarobi za taki wyjazd, nie? No wiadomo, jest I pieniądze są normalne, tylko jakbyś mieszkał blisko, nie? Bo tutaj dojazd jednak, tutaj dojazd do punktu, gdzie cię zabiorą, później jeszcze oni jadą około godziny, także wiecie, ten czas bije cały czas. I w sumie wiesz, 8 godzin niecałe pracujesz, ale z dojazdem i z tym wszystkim to wychodzi około 11 godzin. Także tak to wygląda. No ale wszyscy dojeżdżacie do pracy. Ja też w Oslo dojeżdżałem dużo, dużo kilometrów, tylko wiadomo, że inne pieniądze były, ale dużo, dużo kilometrów potrafiłem dojeżdżać. W Polsce sobie nigdy nie wyobrażałem, że można tak daleko do pracy codziennie dojeżdżać. Sobie wyobraźcie, po 100 kilometrów robiłem, codziennie dojeżdżaliśmy do pracy i to nie to, że tam był to jakiś tam jeden przypadek, ale sporo mieliśmy takich projektów, że trzeba było 100 kilometrów dojechać i to się robiło. Jeszcze wiecie, fajnie było, jak nie byłeś kierowcą, tylko jako pasażer, to wiadomo, można było sobie drzemkę w samochodzie i masz to gdzieś. Ale jak był taki okres, że byłeś kierowcą, czyli swoim samochodem jechałeś, no to wiecie, to już się nie da tak, wiecie, olać tej drogi, nie? Czy w tą stronę, czy po pracy, czy do pracy. Także takie odległości 100-kilometrowe to już takie normalne w sumie były, nie? Ale to w Norwegii, bo w Polsce sobie wcale nie wyobrażałem, żebym ja na przykład, jak mieszkałem tam w jakiejś miejscowości i dojeżdżać do Szczecina na przykład, 100 kilometrów do pracy, to jakaś parodia jakaś by była, wiecie? Parodia, normalnie parodia, ale tam się jeździło, no. Ja nawet nie wiem, nic sobie nie wyobrażam, jak to dzisiaj. Jak sobie pomyślę, żebym miał dzisiaj 100 kilometrów jeździć, a przecież to nie było tak dawno, około 9 lat temu, to... Ale jednak tak było, tak było. Tak się jeździło. No oczywiście to jest... Tam inne rozliczenia były, bo tam za drogę jak swoim prywatnym samochodem jeździłeś, to zwracali ci za wszystko, tam amortyzację i czas dojazdu też był zwracany. To już nie patrzmy na to, tylko chodzi o samo to, że po prostu takie odległości się pokonywało, żeby jechać do pracy, nie? I człowiek dawał radę, po prostu już był w takim rytmie, że to było normalne, nie? A dla takiego Leonida to <laughs> nie ma żadnego rytmu jeszcze życiowego, także no pewnie to jest jakieś wyzwanie, ale stówkę zarobi, więcej nie. Po prostu oni tylko tam 8 godzin pracują. Teraz weekend był wolny, a w poniedziałek też nie pojedzie, dlatego że musi odebrać dowód osobisty.
Bo wyrabiał, no i tak to, tak to. Także jak ktoś chciał wiedzieć, to 8 godzin 100 zł, tak wychodzi, nie? W sumie jakbyś pracował przez tak normalnie, przez te 20 dni, 10 dni wolnego, 20 dni, 40 tysięcy, no 40 tysięcy rubli gdzieś tak wychodzi. To ten. No to co? To jest dla takiego chłopaka normalne pieniądze. Uważam, że 40 tysięcy, żeby wydać dla takiego, który nie ma żony i nie ma niczego, to jest dobre pieniądze, uważam. Może 2000 u was to tak nie za bardzo, ale ja tutaj, no nie wiem, inaczej chyba już na te pieniądze patrzę teraz. Wydaje mi się, że 40 tysięcy tutaj jakbym miał wydać przez miesiąc. Właśnie idzie młody. Jak tam dzieła?
Более-менее.
Ruki bolą?
Нет?
Nogi?
Так, немного. Но я уже терплю, а что?
Немного. Ну ничего, спрашиваю, как там по работе.
Да по работе было не так уж и тяжело, да, сейчас было вроде поменьше вчера температура.
А, температура, да? Самое главное.
Ну да.
Ужас то температура.
Да, я же работал в первый же день, там было под 33 или 36, я уже не помню. Вот тогда было тяжело, а потом, а вчера сначала весь день прошел быстро, устал только на самом последнем.
Ну, конечно, что быстро приходит. Это 8 часов, это не 12, как на кухне, да?
Да.
<laughs> Ну ладно.
На кухне при этом мне приходилось тягать большие кастрюли почти каждые 2-3 часа.
А, ну в том дело.
Ну и давай так, оттирать большой вот этот противень из 11 штук не очень.
Nie очень. <laughs> Przy okazji, no najgorszy problem pierwszego dnia, jak tam pojechał, no to była temperatura, nie? 33 stopnie. Jak zaczęli tam o 5, a skończyli o 1. No to wiadomo, te godziny już tam 11, 12, 1 to takie są, gdzie słońce jest najwyżej. No to już jest ciężko, dlatego dużo wody wypił. No chociaż teraz wcześniej mówił, nie? Dużo wody, także było to dla niego, no jakby to największym problemem, nie? A już drugi dzień, jak pojechał teraz, bo dwa razy tylko tam był na razie, to już mówi, że normalnie, normalnie. Chyba lżej niż na kuchni, dlatego że na kuchni musiał co 2 godziny jakieś tam wielkie Kurde no, garki ściągać, stawiać, później myć te patelnie wielkie. Także mówi, że tutaj było lżej, jeżeli chodzi o ten dzień, co ostatnio był. Czas mu szybko zleciał. A co to jest 8 godzin? Jak pracujesz 8 godzin, to naprawdę czas zleci. Ja wiem po sobie, jak montuję na przykład, wydaje się, że jak siadam przy komputerze o 21, o 21:30, żeby montować film, to myślę, a sobie pach, zrobię montaż i jeszcze będę miał tyle czasu, może obejrzę sobie jakiś mecz czy coś, patrzę, godzina 12, 12:30, no już wszystko się pokończyło, kurde. <laughs> Tak jak wczoraj, wszystko się pokończyło, żadnego meczu nie obejrzałem, a sobota była. A ja lubię jakiś tam mecz sobie obejrzeć czasami. Walka bokserska była, też mi przeszła koło nosa i tak to, widzicie, jest. No ale jak odłożę tą pracę, obejrzę mecz, to wtedy muszę się męczyć do 5 rano, nie? No i zawsze jest taki dylemat, co tutaj robić. Co robić, to albo to, no ale też przyjemności człowiek jakiś powinien mieć chwilę, no. I czasami tak jest, że właśnie do 5 rano siedzę. No nie montuję do 5 rano może, ale jak zacznę o 1 montować, to o 4, <clears throat> 3 kończę. Później muszę to wysłać jeszcze, później czekać, aż YouTube to sprawdzi i wtedy mogę już spać spokojnie, nie? I tak to wygląda, nie? No chyba, że wiecie, że nie masz pracy, a musisz być w pracy. Wtedy te 8 godzin naprawdę długo leci, nie? Długo. <laughs> Uwierzcie, że długo, nawet godzina leci długo, jak nie masz co robić, a trzeba być w tej pracy i udawać, że się coś robi. No bo nie mówcie, że nie byliście w takiej pracy. Co? Trzeba było udawać, że coś się robi, żeby robić. No ja w Norwegii często musiałem to robić, niestety. I to było bardzo ciężkie. Ściemnianie było bardzo ciężkie. No bo musiałeś tam być, nie? Za godzinę ktoś komuś płacił, a ty musiałeś tam być. Po prostu być i tak robić, żeby cię nikt nie przyłapał, że nic nie robisz, żeby było widać, że coś robisz. Nieważne co, ale masz robić. I tam być, nie? Także tak to się odbywało czasami. No, to nie mówię, że 12 lat tam w Norwegii się nic nie robiło. Oczywiście się zapieprzało i to ciężko, powiem wam. Ale były takie też przypadki. Takie dni. Zresztą no, historii tam jest dużo z Norwegii, ale to nie jest kanał o tym, co było w Norwegii, tylko mogę wam wstawki robić jakieś i tyle.
No i co? Wy też pewnie już macie dużo prac różnych za sobą. No przecież w sumie to praca jest fajna, fajna sprawa. Są niektóre momenty w życiu, że masz już dosyć jakiejś pracy, ale to jest bardziej może spowodowane przez środowisko, przez wypalenie takie zawodowe, nie? Miałem kilka razy coś takiego, że po prostu pieprznąć akurat ten projekt tego pracodawcę i zmienić coś w swoim życiu. I robiłem to, uwierzcie, robiłem to i wtedy człowiek oddycha. I wy też, którzy jeszcze pracują i mają dużo lat jeszcze pracy, to decydujcie się na taki krok, bo nawet praca lekka, no chyba że faktycznie ją lubicie, taką wiecie, no to jest okej, nie? Jak ją lubicie i sprawia wam to przyjemność i czas wam właśnie tak leci, bo o to chodzi, żeby lubić pracę, to wtedy czas jeszcze szybciej leci. Ale są takie, no nie każdy pracuje tam, gdzie by chciał, nie? I wypalasz się po jakimś czasie. Może nie wszyscy tak mają, no. Nie jest to rok, dwa na przykład, nie? Ale już kilka, 5, 6, 7, 8 lat, tak samo ja tą Norwegią byłem wypalony już do zera, no. Do zera, także już nie myślałem o pieniądzach, nie myślałem o niczym. Tylko zmienić, żeby... Nie chodzi, że może kraj, no środowisko, żeby zmienić. No kraj chyba też, no. <clears throat> Już miałem tak tej Norwegii, dlatego nie myślałem, że gdzieś akurat się tak wszystko poukładało, że akurat tu trafię. No ale też już miałem dosyć, naprawdę dosyć tej Norwegii, nie? Wypalenie takie. No dobra, nie nudzę was tutaj, zanudziłem gadaniem, ale każdy ma swoją jakąś historię i dużo też u was by było opowieści. Ja wam życzę kolejnego, następnego dnia. Jutro są dalsze pomysły. No nie wiem, może będziemy dalej sprzątać. Fajnie by było ogarnąć jeszcze więcej śmieci. Miał więcej luzu. No i wiecie, zawsze to mniej śmieci, jak to się mówi. A później będziemy startować ze ścianą, nie? Bo już pogoda będzie, no mimo wszystko ta pogoda jest cały czas, do końca miesiąca na pewno będzie. Powyżej 30, około 30, gdzieś tak, nie? Deszczu nie widać, tam jakieś 2 dni coś tam się pojawiło, ale to już zobaczcie, ile miesięcy deszczu praktycznie nie ma. Nie? Miałem wodę odkręcić, a nie odkręciłem. Dobra, papaszki, na razie, hej.